Poszło. Siemanko, tutaj Nuneka jest ze mną.
Exponents, siema.
I znowu będziemy nagrywać, tak? Znowu będziemy nagrywać. Teraz przybliżyłem głośniki, więc mogliście go nie słuchać na początku. Znowu nagrywamy, tylko tym razem to będzie specjal za 5 widzów. Wiem. Wy może będziecie się Może będziecie się śmiać.
Pięciu. Pięciu, a nie pięć.
Uuu, zobacz ile EQ. No, może i będziecie się śmiać, ale to jest specjal na 5 widzów.
Czekaj.
I weź sobie 12 poczekaj, dam ci te 12 mięska. I co bierzesz z drugiej zbroi? Jakie elementy? Buty i spodnie, czy co?
Wziąłem wszystko. Całe prawie.
Ale tutaj masz jeszcze trzecie... A, to trzecie... Poczekaj, to nie, to odłóżmy 6 stejków dla każdego. Odłóż te swoje 6 stejków na tą stronę. I dobra, i z tym no to zapraszamy do oglądania. Oczywiście.
Mogę przeczytać zasady?
Tak, tylko poczekaj, noc będziemy musieli zrobić. To. No.
Pokaż się.
Nie, nie zero, no.
Pokaż. 1400.
Nie, 15 tysięcy to jest. Dobra, no to czytaj zasady. Ja pierwszą, ty drugą. Dobra. Zasady. Mapa jest dla wielu osób, <laughs> wielu osób lub dla jednej. Teraz ty.
Nie cheatuj, nie tepaj, nie używaj modów ułatwiania. Nie no, ta zasada mnie się nie podoba.
A to się robi tak.
<laughs> Powiedz, tepaj. Można tepać. <laughs> Napisz, można tepać.
Dobra.
Można cheatować i tepać,
<laughs>
jaki grze baw się dobrze, ale a to to sama.
Teraz ja, teraz ja. Aha. Escape by DesuTM, kanał YouTube Day Cell. Co ty robisz?
<laughs> Czekaj, jak to napisać?
Za późno.
Mogę?
Zapraszam. Dobra, czytaj księgi w skrzynkach, ważne, bo to jest mapa na nową wersję. Dobra, idź spać. Tylko nie koło mnie! Idiota. Ej, nie koło mnie. Idź sobie spać na inne łóżko, zboczeńcu.
Dobra.
Dobra.
Dobra, mamy spawna, jak widzimy, pod nami niczego nie ma. Dobra, idziemy dalej. Wow, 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 co jest napisane?
O dupa.
Miłej gry, powodzenia. A. Tu jest dziura poza świat, więc mnie nie pchaj.
Czekaj, tu jest cheating.
Nie! Tu jest specjalnie dziura u góry.
Oki, ja przeskoczyłem.
<laughs> Ja też. Dobra. Szmaragdowy escape się to nazywało. Dobra. To gdzie idziesz? Ty idziesz tam. To trzeba się roz... O, fuck!
O nie, ja chyba niżej.
Ty kurde! Patrz! Nie! Nie biegnij dalej! Jaki dał!
Dawaj, dawaj!
<laughs>
Dobra,
Zobacz, co ja zrobiłem. <laughs>
mam 12.
Ej, uważaj! Tutaj.
Zepsułeś?
Nie. Kurde, <laughs> nie odzyskamy tego. <laughs>
W razie co rozwalę jeszcze to.
Nie! I co jest? Nic nie widzę.
Odsuń się. No, to do kilofy są potrzebne.
Poczekaj, bo ja tam nic nie widzę. Kurde.
<coughs> Dobra, ja idę.
Poczekaj, weź sczytuj torcze, bo ja nic nie widzę.
A to czy to? Czekaj.
64. Nie, wpisuj GIF 64.
Czekaj.
Poczekaj.
Nie ma.
Jak? Aha, bo źle wpisałem.
A 6, a...
Nie! Wooden door, Boże! Wziąłem stack drzwi. What the fuck? Dobra, ja już sobie zmieniłem. I tak, gdzie są pochodnie? Sorki, że cheatujemy, ale to jest... no. To ty też sobie weź stack pochodni.
Mam!
Już tak?
Mhm.
To co, ty masz cheaty? Że tak szybko?
No, coś cheatowałem tu.
Aha.
Jaki cheater.
Ty też cheater.
Nieprawda. Ja sobie wziąłem pochodnie, bo mam... Aha.
Dobra,
Poczekaj, to ja pójdę na tamten most, co tam był najpierw. Bo tutaj będzie, jak widzę, labirynt, a ja bym poszedł tutaj. Aha, tu jest jakieś żelazo. Ale my nie mamy żadnego kilofa, żeby to zniszczyć.
To szczytuj.
Teraz mi to mówisz? Dobra, już. I wezmę sobie diaksowy kilof. Nie no, bo nigdzie nie było kilofa, więc <laughs> nie stresz się tak.
No poczekaj, tam u ciebie nic nie było. Czekaj, poczekaj.
Ty! Ale patrz, za tym żelazem coś było. Aha, nie, to nie trzeba było rozwalić, tylko to było na czas, a ja to rozwaliłem.
O nie, parkour.
<laughs> No coś...
Czekaj, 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 szczytujemy?
Nie, poczekaj, masz. Trzymaj wszystkie moje rzeczy, bo ja jestem nawet dobry w parkurze. <laughs> I trzymaj moje pochodnie, <laughs> trzymaj moją zbroję.
Nie. Okej, czekaj, pokłoną.
<laughs> I nie skacz tam.
No ja nie jestem dobry w parkourze, ci powiem.
<laughs> Ci powiem.
Czekaj, ja miałem 12.
Maciek, teleportuj.
Maciek, tepaj.
Maciek,
Ty miałeś 6 mięsa, czy ile?
6.
Dobra, ja miałem 12.
Ale wziął. Ty, przyszedłem. <laughs> Przyszedłem, parkour.
To tepnij. Czekaj, ja.
I jest skrzynka. Poczekaj, mam dwa wiadra wody. Znaczy, dwa wiadra i tutaj mam nieskończone źródełko wody. Tak jak sądzę, będzie trzeba to zalać.
To zalej dla mnie.
Dla ciebie, hejterze.
Nie, nie.
Dobra, zalewamy.
Okej.
<laughs> Jaki frajer, tylko że tutaj nie wejdziesz już. Będziesz musiał... No cholera, teraz wiesz, że już nie wejdziemy.
Masz wiadro wody. Jedno tutaj, jedno tutaj.
Poczekaj, ja muszę sobie wziąć jeden... Nie no, muszę, bo nie... Aha, nie, weszlibyśmy. Dobra. O, coś tam się zalało. Dobra. Ja chcę wrócić parkurem.
Mogę?
Nie, <laughs> za żadne skarby. Ty, nie zabrałem tej wody.
Ja mam kilo.
Ode mnie. No patrz, ja wrócę tym parkurem.
No patrz, jak jestem hardcore, dawaj moje rzeczy.
Gdzie mam iść?
No oddawaj moje rzeczy!
Masz, masz, masz. To wszystko miałeś.
O, patrz, a ja sobie zrobię coś takiego.
Dobra, skoro już tego czekaj.
Patrz, a ja mam kamienne cegły.
Kamienne cegły.
Dlatego, że zamieniłem całego stone'a na kamienne cegły.
Ej, czekaj, weź ściągnij czapkę.
Nie.
Nie wiem, chcę tylko coś zobaczyć, czy tu lepiej. A, dobra, sorry, jest.
Ty idioto!